Dzień dobry, witajcie. Właśnie wróciłam z wakacji, troszkę odświeżona i te wakacje dały mi troszkę takiego, słuchajcie, oddechu, ale też całkiem sporo przemyśleń. I pomyślałam sobie, że bardzo często my jako ludzie chcielibyśmy mieć jakąś taką magiczną pigułkę, która pomogłaby nam szybko poradzić sobie z różnymi naszymi stanami emocjonalnymi. Stąd też pomysł na nazwę takiej serii, która tutaj powstanie na tym Facebooku, którą też później będzie można obejrzeć na YouTubie, bo jak pewnie wiecie albo nie wiecie, Facebook teraz przetrzymuje tylko trzydzieści dni e, nagrane filmy, w związku z tym ja je będę ściągać i zapisywać na moim kanale na YouTube Odblokuj swój potencjał. No więc pomyślałam sobie, że zacznę kręcić, zacznę opowiadać w ogóle mm, o magicznej pigułce. I ledwie co wróciłam, że tak powiem, z wakacji i dostałam kilka wiadomości od moich klientek, które też wróciły z wakacji i nagle czują przygnębienie bez powodu. Tak zupełnie bez powodu, nie? Tak sobie pomyślałam, kurczę, tak naprawdę to niezależnie, czy jesteśmy w terapii, czy jesteśmy terapeutami, czy jesteśmy psychologami, psychiatrami, każdy człowiek ma gorsze dni. Każdy, uwierzcie mi, bez wyjątku. W zasadzie różnimy się tylko tym, jak często one przychodzą i jak głęboko zapuszczają w nas korzenie. I tak naprawdę możecie być pewni tego, że wiele osób tak naprawdę zmaga się z obniżonym nastrojem. Uwierzcie mi, całe mnóstwo ludzi tak ma. Całe mnóstwo. To nie są pojedyncze przypadki. To jest całkowicie naturalne, że my się zmagamy po prostu z gorszym nastrojem. No i w związku z tym warto tylko pomyśleć o tym, czy ten nastrój zapuszcza w nas tak korzenie, tak? I jak bardzo też głęboko te, zapuszcza to korzenie. Bardzo często jest tak, że my przez bardzo długi czas borykamy się z obniżonym nastrojem, nikomu o tym nie mówiąc. Nie wiedzą o tym nasi przyjaciele, nie wiedzą nasi partnerzy, dzieci, współpracownicy, no bo my potrafimy się świetnie maskować, funkcjonować mimo wszystko, uśmiechać się, gdy boli, odhaczać zadania, Hmm, zarówno w pracy, jak i w domu. Podczas gdy wszystko w nas w środku woła, abyśmy się zatrzymali. I bardzo często to, co z zewnątrz wygląda na silną osobę, to w środku często bywa samotnym zmaganiem się ze sobą. Często temu zmaganiu się towarzyszy taki wstyd. No bo przecież powinnam być wdzięczna za to, co mam, tak? Że inni mają gorzej, nie powinnam narzekać. Ja też się wychowałam w takim stylu, że no to popatrz na tych, co mają gorzej. Nie patrz na tych, co mają lepiej, tylko patrz na tych, co mają gorzej i bądź wdzięczna za to, co masz. No i ja tak też przez długi czas w takim, w takim stylu żyłam, tak? Że powinnam być wdzięczna, że tyle mam. W związku z tym bardzo często miałam taki wewnętrzny lęk, że jak się przyznam do tego, że jestem przygnębiona, to to będzie w takim sensie słabość, ale też tak właśnie, że brak wdzięczności, nie? I w związku z tym pomyślałam sobie, że może nie tylko ja się z tym zmagałam, nie tylko to jest we mnie tylko, ale może też więcej osób ma taki właśnie dylemat. W związku z tym pomyślałam sobie, że dzisiaj opowiem troszeczkę o tym stanie przygnębienia, który bardzo często albo czasami przychodzi do nas nieproszony, bez wielkiego powodu, bez dramatu, ale jednak zostaje. No więc jakby takim pierwszym, pierwszą rzeczą, którą, o której warto powiedzieć i którą już wcześniej też powiedziałam, że wahania nastroju są normalne. Niezależnie czy jesteśmy kobietami, mamy też cykl menstruacyjny, czy mężczyznami, inne cykle e, hormonalne, to wcale nie jest to znak, że coś jest z nami nie tak. To wcale nie jest dowód, że nie potrafisz sobie poradzić, że może, nie wiem, nie medytujesz wystarczająco, jeśli jesteś w rozwoju osobistym, albo że za mało afirmujesz, czy że za mało jesteś wdzięczna. Warto pamiętać, że takie jest po prostu życie. Nie jesteśmy w ogóle stworzeni do tego, żeby być szczęśliwi non-stop. Dlatego, że my żyjemy w pewnym rytmie, w cyklu, w takiej zmienności. Ale też nie musimy się do tego przyzwyczajać, tak, że no, no tak mam i jejku, no i jest, tak? Możemy się temu przyglądać, tak? Z taką formą takiej czułości i auto y, y, zatrzymania, tak? Żeby sprawdzić, czym jest to spowodowane. Warto też pamiętać, że przygnębienie i to poczucie przygnębienia to często nie jest depresja. Tak? Doktor Julie Smith, którą uwielbiam po prostu czytać, ona właśnie mówi, że przygnębienie to często nie jest depresja, tylko taki niezaspokojony głód.
No bo zobacz, kiedy czujesz przygnębienie bez powodu, to może ono być takim sygnałem, że jakaś twoja potrzeba została pominięta. Myślałaś o tym kiedyś w ten sposób? Że jakaś część ciebie nie dostała tego, czego potrzebuje, żeby naprawdę żyć. Może to głód relacji, może dotyku, może sensu. Może zwyczajnie potrzebujesz trochę ciszy wokół siebie, ale ciągle pędzisz i się nie zatrzymujesz. Może jest to zmęczenie graniem silnej osoby na zewnątrz, bo w środku wszystko się sypie. Tak? A może to jest po prostu tęsknota za czymś, czego jeszcze nie wiesz. I warto też pamiętać, że przygnębienie... O, dzień dobry. Dzień dobry, cześć Justynko. Warto też pamiętać, że nie musimy każdego naszego takiego gorszego samopoczucia rozkładać na warstwy. Nie trzeba wszystkiego analizować, ale warto słuchać siebie, naprawdę słuchać. Zamiast mówić do siebie, znowu mi się nic nie chce, to zapytać siebie w środ- tam w środku, tak? Która część mnie dzisiaj mówi najgłośniej, tak? Czy to moje wewnętrzne dziecko domaga się czegoś? Czy to moja racjonalistka mówi najgłośniej? Czy jakaś inna nasza wewnętrzna część? I zamiast wchodzić w tryb naprawiania siebie, no to usiąść, dać sobie obecność. Dlatego, że przygnębienie nie jest naszym wrogiem. To taki gość. Gość, który przyszedł powiedzieć: halo, coś cię boli tam w serduchu. Nawet jeśli nie umiesz tego nazwać, zatrzymaj się na chwilę. Kolejną rzeczą, która, o której warto pamiętać, kiedy dopada nas przygnębienie, to to, że emocje to jest coś, na co my mamy większy wpływ niż myślimy. <laughs> Nie, nie możemy sobie wybrać emocji jak z katalogu, ale możemy zmienić środowisko, w którym one się pojawiają. O czym, co mam na myśli? Przede wszystkim warto sprawdzić, czym karmię mój umysł, tak? Jakie treści chłonę z mediów, z telewizji, z radia, z internetu, tak? Ze scrollowania telefonu. Czasami jest tak, i to jest moje doświadczenie teraz z Polski, bo ja w Szwecji w ogóle nie słucham radia, ale w Polsce jeździliśmy bardzo dużo autem i po prostu było włączone radio. I okazuje się, że nawet jeśli nie chcemy, to co chwilę wpadają nam tam jakieś wiadomości. Jeżeli nie jesteśmy czujni, to nagle dajemy się im wchłonąć, tak? A te wiadomości wcale nie są dobre.
Warto też się zastanowić nad naszą fizjologią, nad naszym ciałem. Czy na przykład wystarczająco się nawadniam? Czy na przykład to, że jechałam trzy godziny bez przerwy i zapomniałam wypić wodę, no to nie jest na przykład powo- te, następnego dnia przez to właśnie nie czuję się bardziej przygnębiona, tak, bardziej zmęczona, bo niewystarczająco się nawodniłam, tak? Warto też pomyśleć o tym, jak ja odzywam się do siebie, tak? Do, do siebie, tak? Do siebie, nie do kogoś, nie do ludzi wokoło nas, tylko do siebie. Czy mówię do siebie z czułością, czy z pogardą? Czy mówię do siebie jak naj, do najlepszej przyjaciółki, czy do osoby, której wprost nie znoszę i chciałabym, żeby zniknęła? To nie są banały. To jest fizjologia i neurobiologia. I to jest właśnie nasza codzienność, którą warto poznać. I fajnie w momencie, kiedy dopada nas taka niemoc, taka bezdenna rozpacz na chwilę, bez powodu zupełnie, no to po prostu usiąść i siebie zapytać, czego teraz najbardziej potrzebuję. I nie chodzi o to, zupełnie nie, żeby natychmiast znać odpowiedź, no bo właśnie jeżeli mówimy, że dopada nas przygnębienie bez powodu, no to my nie wiemy dlaczego, tak? I chodzi o to, żeby usiąść a z kubkiem kawy, herbaty, szklanką wody z cytryną i pomyśleć, co tak naprawdę w środku mnie krzyczy, tak? W ciele, w sercu, w oddechu. I teraz na chwileczkę jeszcze wrócę, wrócę do cienia, bo bardzo często to, co przychodzi w formie przygnębienia, smutku, nadmiernej senności, to wcale nie jest reakcja na to, co tu i teraz. To jest takie echo. Echo tego, co kiedyś musiało zostać zepchnięte. Smutek, który był kiedyś tam niewygodny. Złość, której nie wolno było kiedyś tam nam okazać. Poczucie bycia nieważną, kiedy nie, nic nie powiedziałaś, bo nie wypada. Tak? To, co wtedy nie zostało uznane, wraca. I kiedy budzisz się czasami z takim ciężarem na sercu, to właśnie może być ten głos. Głos takiego wewnętrznego archiwum, który mówi, nie chodzi o to, że masz depresję. Może po prostu jeszcze czegoś nie zauważyłaś, jeszcze czegoś nie wysłuchałaś. Cześć, Anetko. Może to jest po prostu głód twojej prawdy i do tej pory niesłyszanej. No więc zachęcam cię do tego, aby z tym nie walczyć. Zaprosić to, usiądź, zaparz herbatę, zrób miejsce i zamiast analizować, zapytaj, co ty chcesz mi moje serducho dzisiaj powiedzieć.
I bądź obecna. To naprawdę wystarczy. My to nazywamy mindfulness, tak? W tej nowomodzie, ale uwierzcie mi, że właśnie o to chodzi, o bycie obecną. I tak na koniec, jeśli chcesz nauczyć się, jak rozpoznawać prawdziwe potrzeby pod spodem Twoich emocji, nie uciekać od siebie w momentach przygnębienia do scrollowania telefonu czy oglądania kolejnego serialu na Netflixie, to zapraszam Cię do pracy ze mną jeden na jeden albo do moich programów od jesieni. Będzie się działo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że podobała Wam się pierwsza magiczna pigułka.